czterdzieści sześć osób, w sumie czterdzieści osiem, bo dwie nie, nie, czterdzieści siedem. czterdzieści siedem osób gra o koskę, o Guta Doppler. Elo mordo, tak jak przed chwilą usłyszałem, czterdzieści siedem osób dzisiaj gra o koskę, o Gut Knife'a Doppler za pięćset siedemdziesiąt złotych. Będą grać Deathruna na Minecrafcie i challenge dla was. Chcecie taki kolejny odcinek z Deathruna? osiemset łapek, osiemset łapek w górę i w dodatku na końcu będzie skin dla was, na końcu, ponieważ jeszcze będą tutaj dwie nagrody, ponieważ będą trzy miejsca. Pierwsze miejsce kosa, drugie i trzecie miejsce to będą skrzynki na stronie Skin Club, ale jeszcze coś będzie dla was oczywiście na końcu. To się dowiecie jeszcze, co będzie właśnie dla was na giveawaya. I osiemset łapek, robimy kolejnego Deathruna i w ogóle ludzie pytają, co trzeba zrobić, żeby dołączyć ogółem właśnie do takiej gierki. Wpadajcie na Discorda, nagrywki są co tydzień na Discordzie, więc zapraszam was właśnie tam. W dodatku są rangi, młody świr, elitarny świr, zapisanie na czacie, udzielanie się, możecie właśnie złapać fajną rangę, za którą dostaniecie level. I dobra ludziska, możecie się przywitać, czterdzieści osiem, w sumie czterdzieści siedem osób gra dzisiaj o koskę. O koskę ludzie gramy, o Guta Doppler za pięćset siedemdziesiąt złotych to będzie pierwsze miejsce. No i drugie, trzecie miejsce to będą w sumie miejsca takie pocieszenia. Będziecie mogli wygrać ogółem skrzyneczkę właśnie na Skin Clubie. Jeszcze za ile i w ogóle to się w sumie dowiecie na końcu. Zobaczymy, kto wygra. czterdzieści siedem osób jeszcze raz bierze udział. Pozdrawiamy oczywiście wszystkich, których pozdrawiacie tam na czacie. I pamiętajcie o challenge'u. osiemset łapeczek w górę, kolejny taki detranik. Myślę, że spoko. Deatruna o kosę nie było, więc coś nowego. No i dobra, my resetujemy. Grzesiu, możesz w sumie zresetować i będziemy zaczynać. Będziemy zaczynać ludziska. Ja wam będę tutaj utrudniał oczywiście i co? Czas start. Panowie, dawać, no. O, dwie osoby odpadły. Tylko dwie w sumie, to i tak nie ma źle. Dobra, postrzelamy. Trzecia osoba, szereg. O kurde, nawet nie, więcej, więcej. Już czterdzieści osób zostało. No, kto chce skoczyć? O nie, niestety, ty nie skoczysz dzisiaj. <laughs> Kto tam odpadł? Odys. trzydzieści dziewięć osób, dobra. Pamiętajcie, że są trzy levele na mapce, więc tak grajcie troszeczkę bezpiecznie, bo tutaj przykładowo na tym piasku może odpaść dużo ludzi. O, i na tym w sumie parkurze również, dobra. Dawać, dawać panowie, kto wchodzi na piasek, co? Kto chce przejść? Tam dobra, wy się dalej męczycie, widzę tam z parkurkiem. Zaraz zobaczymy, kto odpadnie. Ekse, niestety Ekse odpadł. Zobaczymy, ale ile ludzi zostanie z młodych świrów i elity pod koniec. Patrzcie tego wariata, on sobie przeszedł, na spokojnie. Na spokojnie, dobra, ja lecę do niego. Odpadnie ktoś? Nie, no nie wierzę. A nie, dobra, jedna osoba, nie, nie, w sumie dwie, nie zdążył. Myślałem, że kurde, nie odpadnie nikt na tym piasku. I teraz pobawimy się w skoki, no dawajcie, patrzcie, jakie fajne pistony tam są. Jak ktoś gra w Minecrafta, to pewnie wie, co to jest i jak to działa. O, no dokładnie tak to działa. Widzicie, pułapka już włączona, więc możecie sobie skakać. O, no hejka. <laughs> Jami i Adam. Nie no, Adam, ty miałeś zapewnione miejsce po piłce, a odpadłeś, kurde. Niestety, sorki, sorki, nie. <laughs> Spalisz się? Ty się nie spalił, wariat. Serio? Nie spalił się wariat, ty. Jak ty dobry wariacik jesteś, widzę. Patrzcie, jeszcze macha. Ale patrzcie, jak prowadzi tutaj drużynę. dwadzieścia osób zostało. Zobaczcie, ile osób już odpadło, nie? O, i niestety. <laughs> Ty, wy tam lecicie do przodu? Dobra, ja odpalam T N T. Creeperki. No niestety. I lecę dalej, dobra, Plumcio odpada, ja lecę dalej, bo patrzcie tego tutaj, ten sobie tutaj zaraz przejdzie. No mordeczko, ja cię tutaj muszę przypilnować, bo ty jesteś tutaj pierwszą osobą, która może zgarnąć kostkę. Tam ludzie się dalej męczą, ale ja ciebie będę pilnował, ciebie, żebyś nie wygrał kostki, wiesz jak jest, nie? Ja ciebie tutaj dobrze przypilnuję, myślę. I teraz lawa, proszę bardzo, no jedna osoba niestety, ale odpadnie. Kto to będzie? Kto to będzie? Bo ja jestem ciekawy. O kurde, Oloksik, ale Oloksika nie znam. Oloksika nie znam, więc tutaj na Discordzie chyba się nie udzielał za często. Mam nadzieję, że to się zmieni, Oloksik. I Szymek jeszcze odpadł, kurde, dobra, dziesięć osób, dziesięć osób walczy o Guta Doppler za pięćset siedemdziesiąt złotych i o skrzyneczki dziewięć, o proszę bardzo, a Kito chyba tam odpadł wcześniej, co? Tak mi się wydaje chyba, że odpadł wcześniej na jakimś parkurku. Co to jest w ogóle za pułapka? Ludzie, ja nie wiem nawet, co to jest za pułapka, serio, to ja akurat nie znam. Możliwe, że to jest T N T. Możliwe, że to jest T N T albo jakieś pistony, coś spada chyba z góry. Chyba, tak mi się wydaje, że coś spada z góry. No i to jest ciężkie do zrobienia, nie? Nie powiem, że nie. To będzie pewnie ciężkie do zrobienia. Tutaj może się dużo osób wywalić. Zobaczymy, ale kto zostanie, kto będzie pierwszy, powiedzmy, nie? Bo Good Life Doppler, ludzie, jest o co grać. W nagrywkach, dobra, to wam też włączę, macie. Macie, włączę wam to, proszę bardzo, widzicie? Możecie sobie skakać na spokojnie. Włączyłem już wam tą pułapeczkę, więc panowie, o. A, bo tu się każdy bał, jak się tu skacze, to? <laughs> Nie wiedzieliście, że tu grawitacja działa? O, niestety, Mowi. No niestety, mordeczko. Odpadł na grawitacji, kurde, nie przeskoczył. Ciekawe, czy każdy przejdzie, co? No niestety, cichy balba. Sześć osób, dwie osoby odpadły na grawitacji i sześć osób zostało, sześć osób, no. Dawać, dawać, tutaj jeden piston zostaje, jeden piston zostaje, no myślę, że taką jedną osobę tutaj pewnie, no znokautujemy, znokautujemy ją na pewno, nie? Na sto procent. Jeden piston zostaje, co, włączyć wam to w sumie został trzeci level, a sześć osób jest, dobra, włączę wam to, patrzcie. O, proszę bardzo. Tak pułapka wyglądała. A trochę odpuszczę z tymi pułapeczkami, bo was mało zostało, trzy osoby wygrywają. Lecimy, dobra, trzeci poziom, ostatni. To jest chyba najtrudniejszy poziom, jaki jest, pięć osób zostało. Pięć osób, pięć osób ludziska. No szybki odcinek będzie, dokładnie, ale deathrun jest naprawdę ludziska, no wiecie co, deathrun jest naprawdę ciężki, nie? Myślę, że deathrun jest jednym z cięższych w sumie jaki był, jaki tam właśnie wysyłaliście z mapek. A ja patrzcie to, patrzcie to w ogóle, na tej mapce to jest przesrane, nie? Patrzcie, ja mogę tym creeperem chodzić w ogóle, nie? Nie mam pytań, nie mam pytań, serio. Serio, nie mam pytań, patrzcie, ja mogę tym creeperkiem chodzę, chodzić, nie? Cztery osoby, dobra, poczekajcie jeszcze. Czekajcie, czekajcie, gdzie są te dwie? Aha, dobra, jedna już odpadła, czyli zostały trzy. Trzy osoby, trzy osoby walczą o podium, ludziska. Trzy osoby walczą o podium, pierwsza osoba wygrywa kostkę. O kurde, nie wierzę, nie wierzę. I ty ostatni poziom masz, ostatni poziom, pierwsza osoba wygrywa kosę. I ostatni poziom, patrzcie to, to może być pierwsza osoba, która wygra kosę. Jeszcze dwie osoby zostały, tam jedna osoba płynie sobie na łódce na spokojnie. I pierwsza osoba, która przejdzie to, wygrywa kostkę, aż jestem ciekawy, kto to będzie, kto to będzie, ale już macie trzy miejsca zapewnione, ludzie. Pierwsze trzy miejsca, na pewno wy już zostaliście wygranymi, czekajcie.
Kto to jest? Montero Byku, Shiton Jeszyk i Schmidt. O, proszę bardzo, Schmidt z elity i dwie osoby w ogóle nie z elity, ani nie z młodych świrów. No proszę bardzo, dwie nowe osoby. Zobaczymy, kto wygra kosę. Kurde, Schmidt tam z elitki, elitarny świr. No zobaczymy, czy Schmidt wygra, czy kto. Zobaczymy, nie? Zobaczymy, aż jestem ciekawy. Dobra, może zagramy jeszcze jedną rundę, powiedzmy, ale to będzie o jakiś skin pocieszenia. To już nie będzie miejsce na podium. No i niestety, Montero Byku. No niestety, trzecie miejsce. Montero, dla ciebie będzie balans na Skin Clubie. No i kto pierwszy przejdzie? No kto pierwszy? Halo, halo, kto pierwszy przejdzie? Kto to będzie? Patrzcie, patrzcie, przejdzie, przejdzie i... Kto przeszedł? Kto pierwszy wszedł? Schmidt, tak? Schmidt pierwszy przeszedł. No proszę bardzo, gratulacje Schmidt. Pierwszy przeszedłeś, to co? Gramy na A W P, nie? O, Schmidt i ostatnia osoba, dobra. Dobra, dostałem w nogi, ty nie mam pytań, ale dobra, Schmidt wygrał kosę. Good time Doppler, więc gratulacje, Schmidt. A Shiton Jeszyk wygrał z Skiba, Skin Club, ta, Skin Cluba wygrałeś, wygrałeś całą stronę, będzie twoja. <laughs> To liczmy, że osoba, która pierwsza przejdzie deathruna, otrzyma skina pocieszenia jeszcze, jakiegoś za dziesięć dolków, no niech wam będzie, dziesięć dolków może być. No kurde, ale wam ułatwiłem, a tam jedna osoba i tak odpadła, proszę bardzo, ja lecę znowu do ciebie. Ostatnia, to znaczy pierwsza osoba teraz, która przejdzie pierwsza i zostanie ostatnia, to wygra też jakiegoś skinka pocieszenia, żeby nie było, bo ta pierwsza runda była dosyć szybka, ale Schmidt, no gratulacje, gratulacje, ty się pewnie cieszysz, to jesteś zadowolony z Good Time Doppler, ale nie sądziłem, że ktoś wygra z elity, kurde, ale cieszę się, Schmidt, że ty wygrałeś, naprawdę. I dwie osoby wygrały sk-, balans na Skin Clubie, kurde, zaraz sobie przejdziemy właśnie, żeby otworzyć te skrzyneczki, więc na spokojnie, o, pistony zabiły was? Pistony jakoś nie zadziałały, jakoś dziwnie zadziałały w ogóle, to mnie jakbyś widział te pistony. Idź tam, patrz, idź tam do tego do ziomeczka, ty mi pomagasz, ty mi pomagasz, my teraz eliminujemy tutaj osoby. I T N T, no hejka, kto tam leciał? Kokoro? <laughs> O kurde. Dobra, ile jest? czternaście osób, dobra, czternaście osób, tutaj są creeperki, panowie. Ale nikogo nie ma, jest tam jeszcze jedna osoba z tyłu, ale ty tam już nie masz pułapeczek, to masz w ogóle na chillku przejście, mordo. Dobra, przeszedł wariacik. I dobra, zagramy teraz na A W P. Zagramy jeszcze na A W P z tą ostatnią osobą. Tu mu odpuściliśmy tą pułapeczkę, bo niestety, no ale jedna osoba została. Zaraz nas przeteleportuje na A W P-ki? Tak, dokładnie. Dobra, Dominik, ty się nie ruszaj w sumie, jak możesz, stań sobie za ścianą. O, super. Dobra, i Balba, Balba, ty dostajesz skina pocieszenia. Więc dobra, my przychodzimy na Skin Cluba i bierzemy osoby wygrane. Dobra ludziska, my jesteśmy na stronie Skin Club i otwieramy oczywiście skrzynki dla was, czyli giveaway. W dodatku otwieramy skrzyneczkę dla widzów, czyli dla wygranych. Jeszcze od razu na początku tutaj macie tak, depozyt G dwa P, czyli macie jakieś PaySafe karty, PayPal i w ogóle, macie jeszcze kartę Visa i wejdźcie sobie w link w opisie, tam macie dziesięć procent z mojego kodu, więc wejdźcie sobie w ten link, będziecie mieli dziesięć procent więcej do wpłaty, a my otwieramy skrzynki dla widzów. I trzecia osoba, która wygrała, trzecia osoba, w sensie to pierwsze, trzecie miejsce to miał kto? Muerko, nie? Ja już ją otwieram, teraz już otworzyłem normalnie i zaraz zobaczymy, co będzie dla ciebie z drugiej skrzyneczki za trzy dolki.
I będzie dla ciebie... Kurde, było obok P dwieście pięćdziesiąt Asimov, ale będzie to... O, w sumie Scar dwadzieścia, Cyrex, Minimal Wear. W sumie pewnie teraz to słyszysz takie kurde, Scar dwadzieścia, serio, ale jest to w stanie Minimal Wear, czyli dziewięć dolków, czyli ci się zwróciło. pięć dolarków miałeś, a wygrywasz Scara razem z P P Bizonem o łącznej wartości dziewięć, tam chyba sześćdziesiąt sześć, więc myślę, że taki Scar, no jak sobie sprzedasz, czy gdzieś go wpłacisz, to możesz sobie wymienić na jakieś fajne skinki. Mam nadzieję, że jesteś zadowolony. Możesz mi napisać tam na Discordzie, czy ci się podobają skinki, bo w sumie nie wiedziałem, że ten Scar będzie tyle warty, ale spoko, dziewięć dolków ze Scara i zero sześćdziesiąt z P P Bizona. Mm, druga osoba, która wygrała, to jest Felep. Ty, Felep, masz, masz dziesięć dolków, więc możesz sobie wybrać skrzyneczki za dziesięć. No ja ci polecam chyba co? Coverta za siedem i Classifieda za trzy. To chyba takie optymalnie w sumie. Myślę, że chyba najlepsze skrzyneczki takie do otwarcia. Jeszcze są to właśnie te nowe skiny tam są w sumie, bo dodali je.
Ja bym poprosił Gate to Cool Skins.
Zobaczymy, co będzie dla niego. No i dla ciebie będzie z tej skrzyneczki U S P S Cortex, no niestety, ale w stanie Well Worn za pięć dolków, ale myślę, że i tak bardzo ładny skin, jeden z lepszych w sumie do U S P K, zaraz chyba po Orionie moim zdaniem. I jeszcze masz cztery dolki. cztery dolki do wydania na stronie Skin Club. Też się udziela na Discordzie, więc spoko.
To ja bym jeszcze poprosił dwa razy Restricteda.
Okej, dwa razy Restricted dla ciebie. To tak, pierwszy Restricted. No niestety, ale U M P czterdzieści pięć Plastic, Minimal Wear za zero sześćdziesiąt dwa. I druga skrzyneczka, teraz już ją otworzę normalnie, bo tą pierwszą otworzyłem na szybko. I od razu mi się pokazał skin, to teraz zobaczymy, co będzie z drugiej skrzyneczki. Czy będzie jakiś profit albo jakiś ładny skin. O, A K. No i będzie A K czterdzieści siedem, Safety Net, ty wariacie, Minimal Wear za dwanaście dolków. No gratulacje, kurde, brawo, ze skrzyneczki za dwa dolary zrobiłeś większy profit niż tej w sumie za sześć.
Wow.
Ale A K będzie jeszcze też właśnie dla ciebie. I Balba, ty wygrałeś skina pocieszenia, to liczmy, że będziesz miał w sumie tak jak trzecia osoba, czyli pięć dolków do wydania i możesz sobie wybrać jakieś tam skrzynki właśnie na Skin Clubie. Nie wiem, może wybierzesz tak samo właśnie jak wcześniej ten Restricted za dwa dolki i Classified za trzy, czy wybierasz sobie coś innego, bo masz jeszcze w sumie tutaj te limitowane serie.
Yy, te same, te same biorę.
To samo, tak?
Tak.
Okej, dobra, to Restricted, pierwszy skin, Restricted i... <laughs> I zobaczymy, co będzie dla ciebie w skinie pocieszenia. Aż jestem ciekawy. Aż jestem ciekawy, co tutaj sobie zgarniesz. Mam nadzieję, że jakiś fajny skin w sumie. Przynajmniej ładny. Kurde, U S P Cortex? Nie no, niestety nie będzie. Będzie to Famas Jean za dolara i osiemdziesiąt trzy. Ale z racji tego, że w sumie trafiłeś takie słabe skinki, to mogę ci tego Famasa zupgrade'ować. Jakbyś chciał, na... No nie wiem, na razy dwa powiedzmy. Na razy dwa i to będzie StatTrak, Blood Tiger, U S P, Minimal Wear. Jest to pięćdziesiąt procent szans, no ale jest szansa, że jeśli nie ulepszy, no to po prostu stracisz tego skina za jeden osiemdziesiąt trzy, no ale ty możesz podjąć decyzję, czy ulepszyć go, czy nie.
Dawaj, upgrade'uj.
Upgrade'ować, tak?
Tak.
Dobra, jasne, to upgrade'uję. Zaraz zobaczymy, czy się uda. No liczę, liczę na to, że się uda i trzymam za ciebie kciuki.
Oby.
No nie wierzę. No i nie wierzę, nie udało się. Nie udało się na pięćdziesięciu procentach, no nie udało się.
Trudno.
No jeszcze, ale możesz sobie ulepszyć tą nowe, jak chcesz. Na razy dwa.
No, no to dawaj, to jest ulepszę.
Albo na razy pięć.
No dobra, na razy pięć niech będzie.
Na razy pięć? Na pewno?
Tak, tak.
A, roll, a roll under czy over?
Y, under.
Le, lewy, lewy górny? Lewy górny czy, le, czy prawy górny w sumie?
Prawy górny.
Prawy górny, dobra. To jedziemy, zobaczymy. dwadzieścia procent szans. Może akurat, może akurat będzie ten U S P. Jestem ciekawy, czy trafi. Chyba będzie. Chyba? Będzie? Nie no, niestety. Niestety nie ma.
No niestety, no.
Niestety, ale nie udało się. dwadzieścia procent szans było. Ale niestety, ja ci Balba tam wyślę jakiegoś U S P-czka albo coś. Ale dobra, to by było na tyle. Pamiętajcie, osiemset łapek i ogarniemy podobny odcineczek z Deathruna albo jeszcze coś innego. I właśnie, do wygrania skin dla was. Kurde, zapomniałbym. Covert. Covert Buy Fast. I o, M cztery jeden S Mecha Industries, jedenaście dolków, myślę, że fajny skin dla was do wygrania. I co trzeba zrobić? Łapka w górę, sub ze dzwoneczkiem oraz komentarz. Jaka jest twoja ulubiona gra? Jaka jest ulubiona twoja, jaka jest twoja ulubiona gra? To będzie taki właśnie komentarz, który macie zostawić ze skróconym U R L-em. I to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, do kolejnych odcinków. Na razie.